Powiem Ci, że akurat w temacie PDF-ów <laughs> to tak się świetnie składa, że to jest moje w ogóle odkrycie wszechczasów. Wiesz, zdarzało mi się od czasu do czasu napotykać jakiś program, który wiesz, robił na mnie efekt wow, że o super, to jest świetny program, jest bardziej ergonomiczny, szybciej działa, mniejszy. Jeszcze do tego się okazywało, że jest darmowy, a przeczy definitywnie takiemu stereotypowi, że to, co darmowe, to z pewnością jest niższej jakości, jakieś okrojone czy tak dalej. Ile już razy było tak, że okazywało się zupełnie odwrotnie, wiesz, w ogóle. Ale jak już mówisz o PDF-ach, to jest w ogóle dla mnie spektakularne, dlatego że to jest dosyć dla mnie jeszcze świeże odkrycie, chociaż nie pamiętam już kiedy, ale ja wiem, z rok, 2 lata temu może, nie jestem już pewien dokładnie, kiedy to odkryłem, ale zanim to odkryłem, to temat PDF-ów to był już taki, wiesz, mocno zabetonowany, ukuty stereotyp, że wszystko, co odtwarza, co ma odtwarzać PDF-y na komputerze, to będzie w mniejszym, większym stopniu chodzić ociężale. No wiesz, co tu mówić o, wiesz, że tam Chrome, dobra, bo ktoś może zapytać nawet, że po co tam, wiesz, po co osobny program do PDF-ów, przecież w samym Chromie można sobie PDF otworzyć, nie ma problemu. Błyskotliwym się to wydaje wiedzieć, że okej, mogę sobie plik PDF otworzyć bezpośrednio w Chromie, czy tam przeciągnąć w okno Chroma i otworzy. Ale Chrome sam w sobie jest przecież w czołówce programów, które w czołówce kobyłek, może tak powiem, no. Czyli najbardziej ociężałych programów, które najwięcej zużywają zasobów komputera, czy to baterii w laptopie, czy to, wiesz, tam zasobów pamięci operacyjnej, ile to zużywa, tak zwanej, czy w ogóle wszystkiego, czy innymi słowy, wiesz, jak bardzo zużywają twój sprzęt. A czym bardziej program zużywa twój sprzęt, tym mniej ten sprzęt będzie żywotny. Na przykład będzie mniej ciągnął na baterii, albo po prostu szybciej się zużyje różne tam komponenty. Na szczęście, jeżeli chodzi o oprogramowanie, jest tak, że są programy zbudowane mniej, są programy zbudowane bardziej przemyślnie, czy tak zwane ergonomiczne, czy zoptymalizowane, bez okrajania, po prostu zmyślnie, wiesz, to jest szeroki temat w ogóle rzeka, dlaczego programy nierzadko obrastają w tłuszcz. To jest temat rzeka, no ale żeby za bardzo nie odchodzić od tego tematu i wiesz, bo tak nie musi być. Okazuje się, że wcale tak nie musi być, że program, jak wiesz, tam jest rozwijany, dochodzą nowe funkcje, czy jakaś świetna wręcz funkcja jest realizowana, to musi od razu nie wiadomo ile ważyć, nie wiadomo ile tam zużywać, że musisz mieć nowego Windowsa na przykład, albo nowy komputer, żeby uciągnąć dany program, żeby to w ogóle ładnie działało, komfortowo, a nie tam czekasz i czekasz i czekasz. To wcale nie musi tak być, to jest złudzenie optyczne. Jak dobrze poszukać, to się zaczynają coraz bardziej otwierać i otwierać oczy, bo zaczynasz napotykać programy, które przeczą temu całkowicie i można ich spokojnie używać na leciwym sprzęcie. Okazuje się, że dają radę. Zresztą wiesz, to jest złudzenie optyczne, bo pomyśl, no <laughs> okej, mamy 2020 rok, oprogramowanie, wypada mieć najnowszy komputer, ale co? 10 lat temu ludzie nie mieli dostępu do do realizacji takich zadań, jak na przykład odtwarzanie muzyki czy podgląd PDF-ów 20 lat temu, a wcześniej? To jak to było robione? Jak dopiero teraz są programy, które wymagają nie wiadomo ile pamięci, dobra, teraz okej, wszystko uzasadnione, a wtedy nie było to dostępne, dopiero niedawno wynaleziono obsługę PDF-ów? Nie. I wiesz co, najbardziej właśnie w temacie PDF-ów to jest najbardziej spektakularne dla mnie. <laughs> Chyba bardziej spektakularnym przykładem się nie zetknąłem, gdzie wszystkie dotychczasowe programy do PDF-ów, ja nie byłem zdecydowanie zwolennikiem odtwarzania PDF-ów w Chromie, były kobyłkami. Czy to Adobe Acrobat, tak zwany Adobe Acrobat Reader, to się tak nazywa, taki flagowy program do odtwarzania PDF-ów, czy to Foxit Reader, taki darmowy programik niby, chociaż chyba już w jakiejś tam wersji Pro jest też płatny. Strasznie obrosło to w tłuszcz, strasznie ciężkie, strasznie wolne. Chociaż okej, jak masz najnowszy sprzęt, to tego się nie czuje. Ale jak się nieco bardziej, wiesz, wyniknie, to wychodzi prawda na jaw. Ile te programy zużywają, jakieś w ogóle straszne ilości, nie wiadomo po co, na co, tyle tego. A tu nagle, słuchaj, <laughs> wiesz, w którymś momencie dotarłem do programu, który zrobił na mnie kosmiczne wrażenie. Maluteńki programik, błyskawicznie działający, darmowy i okazuje się, że ma więcej niż wszystkie te programy, z którymi się do tej pory zetknąłem. Bo wiesz, zacznijmy od tego w ogóle, dlaczego mi nie wystarczała obsługa w Chromie. Dlatego, że tak, w Chromie Chrome nie daje mi ciemnego motywu na PDF-y i Chrome też mi raczej nie zapamiętuje konkretnie, w którym miejscu przestałem czytać PDF-a, to się może przydawać, ok. Więc używałem. No Foxit na przykład potrafił pamiętać. Potrafił też, można było sobie w Foxicie powiedzmy zrobić, żeby był ciemny motyw. Okej, ale jednak to nie to, dlatego że to i tak nie działało super mega wygodnie, o czym nie wiedziałem, nie zdawałem sobie z tego sprawy, dopóki nie zetknąłem się właśnie z tym nowym programem. Ten nowy program, on się nazywa Sumatra chyba? Albo Sumatra PDF Reader, albo po prostu Sumatra, nie jestem pewien, napiszę ci później. Natomiast w każdym razie ten Sumatra jest tak, błyskawicznie działa, odpala się błyskawicznie, wszystko działa. Można go skonfigurować, żeby miał ciemny motyw i to nawet więcej powiem. Możesz ustawić kolory, jakie chcesz. Nie, że po prostu ma być ciemny, jasny, tylko dokładnie, jakie chcesz kolory, tam tła, jaki kolor strony, jaki kolor tekstu, takie różne rzeczy. Ustawiasz, działa. Co dalej? Pamięta, gdzie skończyliśmy czytać danego PDF-a. Dalej, odtwarza PDF w zakładkach, czyli jeżeli chcesz, jak najbardziej jest to możliwe, żeby sobie kilka PDF-ów w zakładkach, tak jak w Chromie strony, tak i w tym programie, można kilka PDF-ów w zakładkach sobie trzymać, każdy będzie pamiętany, gdzie się indywidualnie, z osobna, gdzie się skończyło czytać. Nawet jak zamkniesz konkretnego PDF-a i odtworzysz ponownie, to on zostanie otwarty tam, gdzie się skończyło poprzednio. Także to jest rewelacja fenomenalne.
Pokazuje też listę niedawno otwartych, pokazuje spis treści, jeżeli sobie życzysz, jeżeli PDF-y mają spis treści, nie wszystkie mają, ale te, które mają wbudowany jakiś taki spis treści, to tam pokazuje, jest to bardzo wygodne, fantastyczne, działa błyskawicznie. Żaden program mi tak nie działał, wiesz, ja używałem starego Foxita, specjalnie starego Foxita, dlatego że czym nowszy, tym bardziej kobylasty. Zrobiłem sobie taki eksperyment, że w którymś momencie sobie z wersji na wersję patrzałem, ile ważą pliki instalacyjne same i wiesz, to już sama obserwacja tego jest bardzo interesującym doświadczeniem w życiu, patrzeć, jak to się rozrasta, rozrasta. Chodzi tylko niby o takie, wiesz, beztroskie otwieranie PDF-ów, nie? A tu patrzysz, że program z roku na rok, czy z wersji na wersję wręcz strasznie rośnie, strasznie obrasta w tłuszcz. Po co to? Nie wiadomo, o co chodzi w ogóle, <laughs> nie? Niby takie napędzanie, nie? Że o nowy, musisz mieć coraz to nowszy komputer, coraz to nowszy sprzęt, czy Windows tam nowszy, żeby to działało dobrze. A to się okazuje, że nie. Dostajesz taką Sumatrę i ci działa błyskawicznie, błyskawicznie. A żeby tego było mało, niedawno miałem takie coś, że wczytałem się i po wczytaniu się w detale opisu tej Sumatry dotarło do mnie, że ona obsługuje też e-booki. <laughs> Taki, wiesz, te takie najbardziej popularne formaty EPUB i MOBI. To mi się pierwsze rzuciło w oczy. Ale nie doczytałem od razu. Ale stańmy na tym samym, że no e-booki? Wow. Do tego to ja nigdy nie miałem programu. Nigdy nic mi nie mogło tego odtwarzać. Jest taki program Calibre, też darmowy, też straszna kobyła. On tam niby można go zmusić, żeby pokazał e-booka, ale to jest strasznie kobylaste, strasznie ciężkie, strasznie dużo zasobów zjada i w ogóle. A ja potrzebowałem po prostu prostego programu, który mi odtworzy e-booka w formacie na przykład EPUB, tak samo jak PDF-a, po prostu. A jeszcze żeby, wiesz, pamiętał program, gdzie skończyłem czytać, żeby można było to w zakładkach trzymać PDF-y z EPUBami na przykład, czy z Mobi jednocześnie, to już w ogóle raj. No i to umie, świetne, rewelacja, już byłem w siódmym niebie na to. Ale nie, to jeszcze nie wszystko, słuchaj, na koniec w ogóle, bardzo świeża sprawa, dotarłem niedawno do jakiegoś takiego egzotycznego formatu, nie wiedziałem, z czym to się w ogóle je. Nie pamiętam teraz, żeby ci dokładnie przytoczyć chyba, czy tam ABZ, czy ABW, czy jakieś 3, coś tam, nie wiem. <laughs> Jakiś taki egzotyczny format pliku, że już nie EPUB, nie MOBI, nie wiedziałem, co to ma być. W ogóle. Wygooglałem, słuchaj, <laughs> okazuje się, że to jest jakiś autorski format Kindla. Po co się trzymać tam standardowych formatów, nie? <laughs> Okazuje się, że Kindle ma nie tylko własny format autorski, własny sposób, własną wizję e-booków, co tych formatów autorskich ma cały w ogóle, wiesz, całą rodzinkę, nie? Bardzo różne formaty e-booków od Amazona. I właśnie z jednym z nich się niedawno zetknąłem i też czym to odtwarzać w ogóle, no jeżeli nie Kindlem oczywiście.
Pomijając Kindla, czym to odtwarzasz, na przykład jakby się chciało na komputerze zerknąć albo poczytać wręcz na komputerze, a nie na czytniku. No i co się okazuje, wiesz, doczytałem sobie tak dla ciekawości w tej Sumatrze, bo wiedziałem, że ona ma tam jakieś niespodzianki w rękawie i się okazuje właśnie dokładnie tak, że ma też cały w ogóle szereg jakichś egzotycznych formatów, nie tylko PDF, nie tylko EPUB, MOBI, ale jeszcze inne jakieś egzotyczne właśnie formaty e-booków, jak najbardziej odtwarza. Co więcej, jakieś formaty specjalistyczne komiksów, z czym w ogóle ja się nie znam na tym. Dlatego, że nie czytam komiksów, do tej pory nie czytałem, nie mam doświadczenia w tym, jak to wygląda od strony komputerowej, cyfrowej, a tam się dowiaduję, że są jakieś specjalne formaty dla komiksów i że ta sama Sumatra je obsługuje. To jest dopiero wypas totalny, nie? Błyskawicznie odtwarzasz, błyskawicznie pokazuje, włączasz PDF-a, szybciej niż w Chromie mam wrażenie. Wszystko na ciemnym motywie, jeżeli sobie życzysz, dokładnie takie kolory, jakie ci pasują. Pamięta pozycję czytania, trzyma kilka jednocześnie w zakładkach każdej z osobna na poszczególne książki, czy tam dokumenty, broszurki, cokolwiek, obojętne PDF, EPUB, jakiś inny właśnie od Kindla. Słuchaj, nawet masz listę, jak na przykład pod Windows 7, nie wiem, czy w dziesiątce chyba też coś takiego jest, że tam lista najnowszych plików otwartych można sobie przywołać, jak się nie pamięta, gdzie się trzyma na dysku, to patrzysz taką listę najnowszych otwartych plików, pyk, on ci ładuje jedno z najnowszych, niedawno otwieranych PDF-ów na przykład, dokładnie tam, gdzie się skończyło czytać. Rewelacja, ale nigdy w życiu nie zetknąłem się z programem, który tak szybko działa. Robi to samo przecież. Co ten niby Foxit, nie, co Chrome, co ten Adobe Acrobat Reader, ale to są wszystko kobyła. Tutaj masz błyskawicznie. Kto wie nawet, czy ten program nie zmieściłby się na tej leciwej, starej, kiedyś były takie dyskietki 3,5 calowe. Nie jestem pewien, ale wcale bym się nie zdziwił. Maluteńki programik. Błyskawicznie działa. Nigdy się nie zetknąłem z tak błyskawicznie działającym programem. Jestem w ogóle wniebowzięty totalnie, że mam rozwiązaną na amen kwestię PDF-ów. Nic mi tak świetnie, rewelacyjnie PDF-ów nie odtwarzało, jak ten program. Genialne, totalnie genialne. Wyślę Ci adres, skąd to wziąć. Jestem oczarowany.